Cześć, nazywam się Zuzia i jestem dietetykiem. W dzisiejszym filmie zdradzę Ci 3 najlepsze sposoby na insulinooporność. Insulinooporność to stan, w którym organizm ma obniżoną wrażliwość na insulinę, czyli hormon regulujący poziom cukru we krwi. Objawy insulinoporności to zmęczenie, senność, w szczególności po posiłku, problemy z redukcją masy ciała, zaburzony lipidogram czy podwyższony kwas moczowy. Poznaj 3 sprawdzone sposoby, jak radzić sobie z insulinoopornością. Po pierwsze, bilansuj swoje posiłki. Nie musisz rezygnować z węglowodanów. Pamiętaj jednak, aby wybierać te, które mają niski indeks glikemiczny, a dodatkowo łącz je z dodatkiem białka i tłuszczy, które będą obniżały wyrzut insuliny. Po drugie, zrezygnuj z picia kawy z mlekiem. Często mamy wrażenie, że napoje, które wypijamy, nie mają żadnych kilokalorii. Jednak jest to błąd. Wypijanie kawy z mlekiem pomiędzy posiłkami będzie stymulowało wyrzut insuliny we krwi. Postaraj się pomiędzy posiłkami wypijać tylko czarną kawę lub herbatę, zioła oraz czystą wodę. Po trzecie, włącz aktywność fizyczną. Aktywność fizyczna jest jednym z ważniejszych czynników regulujących metabolizm węglowodanów w organizmie. Regularne ćwiczenia wpływają na obniżenie glukozy we krwi, a także na poprawienie wrażliwości komórek na insulinę. Włącz do swojego stylu życia aktywność typu cardio. Mogą być to spacery, lekki trucht czy jazda na rowerze. Na pewno zauważysz różnicę. Daj znać w komentarzu, czy znasz jakieś inne sposoby w walce z insulinopornością i koniecznie zaobserwuj mój kanał po więcej takich filmików.